Jedna z najważniejszych w moim życiu. Po prostu tak to czuję, odczuwam, dlatego że to jest rola, podczas której e, mam możliwość chociaż odrobinę em, poczuć to, co kiedyś czuła e, piosenkarka żydowska, która e, musiała e, uczestniczyć w tym wszystkim, w tej strasznej historii w, podczas drugiej wojny światowej. I jedna z nich była Chaja Rosenthal, a druga była Luba Lewicki, e, która śpiewała dla ludzi po to, żeby nie tracili duchu. I to jest niesamowite, kiedy podczas roli teatralnej masz możliwość nie tylko zagrać taką osobę, ale i śpiewać. Znaczy się śpiewać tak, kiedy śpiewasz, to nie potrafisz kłamać. I ja właśnie trafiłam w tą taką pułapkę, że ta rola była stworzona z, z całego mego serca.